No, gdyby strzelił bramkę w meczu z Manchesterem United, no też tutaj od razu urósłby niemal. Nie do końca dowierzają szkockiemu menedżerowi. Może o tym za chwilę, bo sunie kontra West Hamu.
Roberto Solano, uwaga, Solano!
Brawo, Polak!
fantastycznie Kuszczak! Ale widać, że cały czas Peruwiańczyk obserwował, jak jest ustawiony polski bramkarz i chciał go bardzo sprytnie przelobować, wrzucić mu tę piłkę za kołnierz. Ale bramkarz Manchesteru nie dał się oszukać. Nie atakowali zawodnika, który jest przy piłce, zawodnicy Manchesteru. No i sprawili, że miał sporo czasu, żeby strzelić na bramkę Manchesteru. Solano, który teraz rozpoczyna grę od rzutu rożnego i znowu było niezwykle gorąco w polu karnym. Matthew Upson.
Reprezentant angielskiej młodzieżówki.
Odchodząca od bramki Kuszczaka. Uwaga, nabiegają piłkarze West Hamu i jest 1-1.
Anton Ferdinand!
Anton Ferdinand, wychowanek klubu, doprowadza do wyrównania. Szał radości na stadionie West Hamu. 77. minuta spotkania. Dobre dośrodkowanie, piłka minęła ten bliższy słupek, a tam najwyżej wyskoczył Anton Ferdinand i nie miał żadnych szans polski bramkarz. Wyskoczył wyżej od Fletchera.
Fletcher, Ferdinand. Brown, obaj skakali do piłki, no ale Ferdinand był w tym wyskoku bezbłędny. Po 2 miesiącach wrócił Anton Ferdinand do składu West Hamu. Leczył kontuzję mięśnia uda i proszę popatrzeć, jaki to powrót.
Mark Noble znowu wędruje w pole karne Ferdinand, którego realizator oczywiście nam pokazuje. Czy będzie powtórka tamtej akcji? Zobaczmy, Noble. Pole karne jest 2-1. Niesamowite. Dwa fenomenalnie wykorzystane stałe fragmenty gry. Matthew Upson doprowadza do stanu takiego, że gospodarze prowadzą 2-1, ależ piękny gol. Ta piłka trafiła w samo okienko bramki Tomasza Kuszczaka.
Dośrodkowanie Nobla i znowu najwyżej w polu karnym Manchester United skacze zawodnik West Hamu. Lepszy od Wesa Browna Matthew Upson.
Ależ emocje w tej końcówce, 82. minuta. Wyrównanie, ależ wyszedł w powietrze Matthew Upson. A przy tym strzale to już absolutnie nic nie mógł zrobić Tomasz Kuszczak. Lepiej tego zrobić nie mógł środkowy obrońca West Hamu.